Hejka, hej, witam was dzisiaj ponownie na moim kanale. Jak widzicie na załączonym obrazku, dopiero wyszłam spod prysznica e, i postanowiłam, że rozpocznę z tego miejsca tutaj vloga. E, ale nie byle jakiego vloga, bo jutro jest dzień mamy i już pewną rzecz dla niej mam. Muszę mówić po cichu, bo mnie usłyszy. Ona lubi podsłuchiwać w tej kwestii, jeśli chodzi o prezenty dla niej. E, także jedną rzecz już mam, już kupiłam, już to jest i pokażę wam, jak wrócę, ale wymyśliłam sobie, że chciałabym, żeby był balon z helem w pudełku i on tak, wiecie, wyskoczy. No i teraz jest akcja, reakcja, bo staram się jej pozbyć w domu na, z domu na godzinę, żeby móc pojechać po tego balona, wrócić i zapakować dla niej prezent. No i powiem wam szczerze, że to nie jest lada wyzwanie, bo moja mama w weekend lubi siedzieć w domu i to nie jest, jakby wiecie, takie łatwe wyzbyć się jej z domu w sobotę. Ale mam nadzieję, że to się uda i że niespodzianka się uda i oczywiście nagram wam jej reakcję. Już się nie mogę doczekać, bo bardzo mi się podoba to, co sobie wymyślałam w głowie. I pomyślałam, że to będzie fajna tematyka na vloga i postaram się go wam zmontować tak, żebyście go w dzień mamy o szesnastej mogli obejrzeć. Także taki jest plan. Także ja się szykuję, bo oni właśnie wychodzą, więc ja się ubieram, a tak, żeby wszystko zdążyć na czas. Tak, także challenge accept, mam nadzieję, że wszystko wyjdzie po mojej myśli. Zabiorę was w ogóle ze sobą, żebyście widzieli, gdzie idę i będę wam update'ować na bieżąco co i jak, także trzymajcie kciuki, żeby się udało. Cesio!
Co ja no?
Ej, dobra, potem wam wytłumaczę, o co chodzi, w każdym razie... E. E. Udało się. Mamy balona, polecam Wojska Polskiego sto dwadzieścia i nie były drogie, także to jest kolejny progres. Zaraz mam tramwaj, idziemy kupić pudełko, ale ja tak nie będę szła, muszę mi to odwiązać i przywiązać.
Dobrze, że to zrobię.
Dobra, także odzywam się, że udało się kupić balon. Słuchajcie, jestem właśnie na Piotrkowskiej. Już byłam w jednym sklepie, ale nie ma takiego pudełka, jak potrzebuję, so e, lecimy dalej, szukamy. Tak. Słuchajcie, jestem już w domu. Udało mi się kupić pudełko. Co prawda nie takie, jak chciałam. Mocno nie takie, jak chciałam, bo w ogóle pani sprzedała mi granatową górę, a mam taki przepiękny dół. I zapłaciłam za to dosyć sporo, jak za takie pudełko, ale już... O, dobra, nie będę się tam wracać, no trudno. Będzie takie. Pomińmy ten fakt, ale się wściekłam, nie widziałam tego wcześniej. <laughs> Dobra, nieważne. Grunt, że mamy przepiękne bransoletki, już wam pokazuję. E, tak prezentuje się zapakowana bransoletka dla mamy. To są bransoletki z firmy Top Art Biżuteria. E, i one są handmade, także wiecie, polski producent. I zaraz wam pokażę, tak wygląda pudełeczko. To jest moja bransoletka.
Nie będę jeszcze dzisiaj zakładać, bo jak ją założę, to na pewno mama się zorientuje i zapyta, dlaczego mi takiej nie kupiłaś? Więc sobie założę jutro, ale ja mam właśnie z przywieszką taką, z takim grawerem. Mamy tą samą bransoletkę, tylko inny grawer, a moja mama ma z datą i z dziękuję, że jesteś. Powiem, że genialne są te bransoletki, bardzo mi się podobają, mam nadzieję, że jej też się spodobają. I zostawiam oczywiście link do stronki na dole, one też nie były drogie, także uważam, że jak za taką bransoletkę to bardzo spoko cena z przesyłką. Tak jak mówię, zostawię Wam linki na dole, a tymczasem chcę to w miarę moich możliwości już teraz zapakować i schować, zanim ona przyjdzie. Aczkolwiek a, to pudełko jest takie duże, że nie wiem, gdzie je skitram, coś będę musiała wymyśleć. Ale może na szafę? Może się nie zorientuję? Coś wymyślę. Najpierw przywiążmy to do mojego balona, który już tam wisi. Dzięki Bogu wstążka jest bardzo długa. I zobaczę, czy w ogóle da radę, żeby to trochę obciążyło ten balon, żeby on nie poleciał do samego sufitu. No i tak, tak, trzeba to zapakować. I dokupię jeszcze może czekoladki, albo coś jej tam wrzucę jeszcze. No nie wiem, zobaczymy. Na pewno dam Wam znać. Teraz pakujemy. Hejka, witam Was dzisiaj w kolejnym dniu tego vloga. Dzisiaj zaczynamy od mojego sprzątania, także postawiłam sobie na statywie i ja będę sobie tutaj sprzątać, a Wam to zrobię w przyspieszonym tempie. Jak posprzątam, to opowiem Wam, jaki mamy plan. Plan jest taki, moja mama właśnie poszła do sklepu, żeby kupić babci kwiaty, z okazji Dnia Mamy oczywiście. Więc teraz ja idę po stołek, idę postawić pudełko, zawołam ją tutaj i po prostu zostawię aparat włączony, jak gdyby nigdy nic. Sytuacja jest taka, że powiedziała mi, że będziemy nagrywać dzisiaj film, że to będzie e, mama zgaduje ceny kosmetyków, e, więc ona się od rana w miarę ogarnęła, bo nie chciałam takiej sytuacji, żeby była w piżamie, żeby, wiecie, czuła się skrępowana po tym, kiedy się dowie, że ja to nagrywam i że to będzie na kanale. Nie chcę takiej sytuacji, więc powiedziała mi, że będziemy nagrywać, jakby od rana gęba na kłódkę, udaję, że w ogóle zapomniałam, że dzisiaj jest dzień mamy, więc mam nadzieję, że wszystko wypali. E, zaraz właśnie pójdę po stołek, ściągniemy pudło. No i będziemy na nią czekać, aż wróci ze sklepu. Ja ją tutaj przyprowadzę, jak gdyby nigdy nic.
Um, no i tak, i pokażę jej, co dla niej mam. E, mam nadzieję, że jej się, że jej się spodoba. Kurczę, fajnie by było, bo trochę się, trochę się stresuję, że coś jej, wiecie, nie podpasuje, ale mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Także idę po stołek, ściągam pudło i za chwilę mamy to, mamy to. <laughs> No i dobra, ustawiam teraz aparat, wyłączam go i czekam, aż wrócą ze sklepu i czekam, aż przyjdzie.
Ojej!
To dla ciebie. To dla ciebie. Otworzyć masz. Mam. Otos. No proszę.
Jakie ładne pudełeczko. Jakie ładne.
Dajcie dla dziadka.
Oja. Oja. Jaka ładna bransoletka, dziękuję.
O Jezus! Jaki zazdrośnik!
Ładne. Ojaj.
No przestań, zazdrośniku ty! Dzisiaj jest dzień mama, nie dzień psa. Atencjuszu! No! Nie bój się, będzie można go ściągnąć. Ale odwróć.
O nie.
Jaki zazdrośnik!
Dziękuję, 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 dziękuję.
Proszę. No co ty? Chodź, zazdrośniku, ty też? W pudełko chcesz zajrzeć? Zobacz, nic dla ciebie nie ma.
Jakie to piękne.
Ja mam do pary.
Pokaż. O ja. No enjoy.
Postaram się zawołać mamę, żeby tutaj jeszcze do was przyszła na chwilę i powiedziała, jaki bransoletka się podoba. Ale no nie sądziłam, że ten balon sprawi jej tyle radości. Chodziła z nim po domu i po prostu przywiązanym do ręki się nim bawiła. No dobra, okej. Um, no i co? Niespodzianka się udała, także ja się bardzo cieszę. Powiem wam, naprawdę się bałam, że się coś nie spodoba. Ale wszystko się udało i powiem wam, że no naprawdę przemiło raz do roku jest chociaż zobaczyć tą taką radość w oczach waszej mamy, kiedy coś od was zostaje. I to nie muszą być takie rzeczy, jak tutaj ja dzisiaj sobie wymyśliłam, uroiłam w głowie. To może być róża, to mogą być czekoladki, no cokolwiek, laurka nawet. Naprawdę, jakby mamy doceniają przeważnie to, co mają i jakby to, co dostają. I, i, i taka pamięć chociaż w dzień mamy to jest naprawdę fajna sprawa. I ja uważam, że jasne, jakby kocha się mamę cały rok i to w ogóle, to w ogóle bezdyskusyjnie, ale chociaż ten raz do roku celebrować taki jej dzień, to jakby ja jestem jak najbardziej za i uważam, że to jest świetne i może być to i komercyjne święto, może i nie, ale chociaż ten raz do roku, kiedy skupiamy się przede wszystkim na nich, jest naprawdę przyjemnie przede wszystkim, bo to, co one dla nas w życiu zrobiły, podejrzewam, że w wielu przypadkach w ogóle przechodzi najmniej w ogóle jakiekolwiek pojęcie. Um, także ja się staram ogólnie raz na jakiś czas kupić kwiaty, raz w miesiącu w ogóle kupić kwiaty, szczególnie w tym sezonie, kiedy są bardzo ładne kwiaty cięte, to mocno się staram, żeby o nie pamiętać, a to czekoladki, a to to, a to tamto, jakby ja się staram raz na jakiś czas dziękować w jakiś sposób, e, dlatego że jakby uważam, że nie tyle, że mi wypada, co chcę jej podziękować w ten sposób. Jasne, można to robić różnymi, nie wiem, rzeczami, które dla nich robicie, w sensie sprzątaniem w domu czy coś, ale ja zawsze właśnie te kwiatki czy czekoladki staram się kupić czy coś takiego, także mm, nagrałam ten film też dlatego, żeby wam uświadomić, jak ważny jest Dzień Mamy i jak dla mnie on jest ważny przede wszystkim. Mm, I fajnie by było, żeby dla was również był i żebyście o tych waszych mamach dzisiaj, szczególnie dzisiaj pamiętali. Mm, no i właśnie tak, dajcie mi koniecznie znać, jak wy spędzacie Dzień Mamy i jak to u was wygląda, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa. Ja z mojej strony mówię, mamo, że to będziesz oglądać, chciałabym ci serdecznie podziękować za wszystko, za to, że jesteś, za to, że zawsze mogę na ciebie liczyć, za to się popłaczę. No, tak. Że mnie wspierasz, że akceptujesz moje decyzje. Mm. Także ja z tego miejsca chciałabym ci podziękować za to, że jesteś, bo naprawdę jesteś ważną osobą w moim życiu i Nic tego nie zmieni, po prostu. Dobra. Także wy zostawcie mi oczywiście w komentarzach, co wy dzisiaj robicie, jak uczciliście Dzień Mamy, albo będziecie świętować, a ja jeszcze postaram się w tym vlogu zaraz pogonię mamę, żeby tu przyszła i żeby wam powiedziała, jak jej się podoba bransoletka.
A dostałam ładną bransoletkę. I moje dziecko ma to samo. Taką samą mamy. Ja mam datę. Wygrawerowana jest literka. Pierwsza literka imienia mojej córki. I taki jest napis ładny. Napisane jest: dziękuję, że jesteś.
Mm.
Dziękuję.
<laughs> Jezus, nawet tutaj musisz być zazdrosny.
I naprawdę y, bransoletki są śliczne.
Podobają się?
Tak bardzo niespodzianka się udała.
Bardzo. To się cieszę bardzo.
Nie mogę mówić, bo mam pluchę. Ja się, się szybko się wzruszam.
O, dzióbek powie za ciebie. Zobacz, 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 zobacz. Co, chcesz? No to chodź. No chodź, zazdrośnico.
To ja ci dziękuję, że jesteś, wiesz?
Nie.
Tak.
Nie, dzisiaj jest twój dzień. Mój jest za...
Ale gdyby nie ty, to ja bym nie obchodziła tego święta. To by tego święta w ogóle nie było. Cześć.
On zwraca się dzisiaj uwagę po prostu na bezczela.
Tak. Ja już pierwszy raz słyszałam, jak pies, który zamiast szczekać, to miauczy.
Miauczy.
Mamy kotopsa. Psa koto. Kotopsa?
Koto brzmi lepiej.
Mm.
No, więc tak, moi drodzy. Tak to się prezentuje. Ty będziesz mogła obejrzeć całość dopiero na YouTubie za jakieś trzy godziny.
O jaj.
A ja na dzisiaj już się z wami żegnam. Mam nadzieję, że taki trochę inny odcinek wam się spodoba. I tak. Mua.
Pa, pa.